Witam na kanale Łaciński Mars. Zapraszam na przegląd wiadomości.
Rabu tanggal dua puluh tujuh Januari dua ribu guguran lagi yang
Mount Merapi w Indonezji jest niespokojny, dochodzi do erupcji, to już kolejny wulkan w ostatnich dniach, który zachowuje się niespokojnie, ale przejdźmy najpierw do Stanów Zjednoczonych, tam powstaje moda na noszenie podwójnych albo nawet potrójnych masek. Zobaczcie, podwójna maska, skuteczność siedemdziesiąt pięć procent. Potrójna maska, skuteczność dziewięćdziesiąt procent. Tutaj rośnie już tylko piętnaście procent, nie wiadomo czemu, ale tak to jest. Powinni naprawdę pomyśleć o namiotach tlenowych wyzr, ale to nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie teraz. Przejdźmy do Europy, bo wcale nie dzieje się wesoło. Otóż najpierw Wielka Brytania, sekretarz stanu Priti Patel ostrzega, że ludzie, którzy będą chcieli opuścić Wielką Brytanię, będą zawracani na lotniskach. Ona tutaj szczególnie wzięła na cel influencerów, którzy pracują w słonecznych krajach, tam nagrywają swoje filmy, co denerwuje Brytyjczyków zamkniętych na deszczowej wyspie, ale dotyczy to ogólnie wszystkich ludzi. Nie wolno wyjechać z Wielkiej Brytanii, jeżeli to nie jest wyjazd w ważnej sprawie, jak to ujęła Priti Patel. A dla Priti Patel wakacje czy urlop to nie są sprawy niezbędne. Tak więc na wakacje, na urlop Brytyjczycy nie pojadą. Idzie wielki europejski lockdown prawdopodobnie. We Francji rzecznik rządu Gabriel Attal powiedział, że wszystkie scenariusze są na stole i kolejnych kilka dni będzie decydujących. Tak więc we Francji szykuje się prawdopodobnie wielki narodowy lockdown. Doktor Denis Malvy, członek Francuskiego Towarzystwa Naukowego, powiedział, że idziemy w stronę lockdownu. We Włoszech profesor Walter Riccardi, doradca ministra zdrowia, podczas rozmowy w radiu powiedział, że wezwał do kolejnego czterotygodniowego narodowego lockdownu. Powiedział, że to niezbędne, aby było mniej przypadków. Tak więc Włochy, doktor Riccardi powiedział, że potrzebujemy prawdziwego lockdownu od trzech do czterech tygodni. Musimy też wznowić testowanie i tylko w ten sposób możemy wrócić do normalności. Tak więc szykuje się wielki narodowy lockdown, który, który może być najostrzejszy z dotychczasowych lockdownów. Tak będzie prawdopodobnie we Francji, we Włoszech, w Wielkiej Brytanii, zapewne także w Niemczech. Zobaczymy, jak to będzie w Polsce. W każdym razie szykują nam się bardzo ostre, najostrzejsze z dotychczasowych lockdownów. Niestety, ja też jestem, tak jak zapewne większość z Was, za zakończeniem tych lockdownów. Tutaj Międzynarodowy Fundusz Walutowy i jego przewidywania dotyczące produktów krajowych brutto.
Bardzo optymistyczne te przewidywania na, dwudziesty, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Spójrzcie, Niemcy chociażby, czy Francja, Hiszpania ma urosnąć o pięć przecinek dziewięć P K B, podczas gdy w dwa tysiące dwudziestym Hiszpania zanotowała jedenaście procent spadku. Chiny, jak wiadomo, jako jedyne miały wzrost dwa i trzy dziesiąte procent w dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym to ma być aż osiem i jedna dziesiąta procent. Nie wiem, czy te przewidywania nie są zbyt optymistyczne na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, biorąc pod uwagę, że szykują się kolejne lockdowny, no ale kimże ja jestem, aby dyskutować z danymi Międzynarodowego Funduszu Walutowego. W każdym razie tak wyglądają przewidywania i tak wygląda rok dwa tysiące dwudziesty. No i przewidywania na dwudziesty drugi. Idealne wyjście co do lockdownów znaleźli w Szwajcarii. Otóż w Szwajcarii przeprowadzone zostanie referendum związane z restrykcjami antykowidowymi. Szwajcarzy wyrażą swoją opinię w referendum. Ono co prawda odbędzie się dopiero w kwietniu, ale to jest idealne wyjście, o którym ja mówiłem już w jednym z poprzednich odcinków. Otóż jeżeli rząd został złapany w jakąś formę pułapki etycznej, która polega na tym, że z jednej strony rząd musi dbać o zdrowie obywateli i życie, a z drugiej no musi dbać o gospodarkę, ekonomię, to jedynym wyjściem na wyprowadzenie rządu z tej pułapki etycznej jest właśnie referendum ogólnonarodowe. I myślę, że Szwajcarzy znaleźli idealny sposób. Zobaczymy, jak przebiegnie to referendum, ale pomysł jest naprawdę dobry. Tak więc prawdopodobnie w Szwajcarii będziemy mieli zakończenie lockdownów nakazane przez obywateli referendalnie, po prostu. Tymczasem doradca Światowej Organizacji Zdrowia przyznaje, że COVID dziewiętnaście rozpoczął się prawdopodobnie w laboratorium. No, jestem zdziwiony, że spodziewałem się raczej, że ze strony Światowej Organizacji Zdrowia narracja będzie taka, że to targ mięsny czy nietoperze, a tutaj niespodzianka, kolejne osoby, kolejne dowody wskazujące na to, że no, wirus jest z laboratorium. Co prawda ten człowiek mówi o wycieku jakimś, tak jakby to był wypadek. Nie wiem, skąd on to wie. No ale jest taka możliwość, tak, że to był wypadek i że wirus uciekł przypadkowo. Oczywiście jest taka możliwość, natomiast nie wiem, dlaczego ten człowiek z całą pewnością to stwierdza, że to wypadek. Cóż, w każdym razie Kolejne dowody, kolejne informacje. Chiny nie będą mogły już tak łatwo się wywinąć. Tutaj jest jeszcze dodane, że opowieści o targu mięsnym to kłamstwo. No właśnie. Ja o tym mówię na moim kanale już od dawna. Tymczasem w Polsce będzie gorąco.
Dodamy tylko, że wszystkich zapraszamy, wszystkich prosimy, wszystkim, wszystkich wzywamy do tego, żeby wyszli, do tego, żeby się zmobilizowali i żeby tym razem iść tak, żeby zostawiać ślady. Wyraźcie ten swój gniew tak, jak uważacie. To nie my zaczęłyśmy. To nie my zaczęłyśmy.
Nie wiem, co Marta Lempart ma na myśli, mówiąc o zostawianiu śladów, natomiast Trybunał Konstytucyjny opublikował uzasadnienie do swojego wyroku i po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, to artykuł z Polsat News, przerywanie ciąży może być dokonane w przypadku, gdy ciąża stanowi zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety ciężarnej. Drugi punkt. Gdy istnieje duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu i wiąże się to z zagrożeniem dla życia i zdrowia matki. Trzeci punkt. Zachodzi uzasadnione podejrzenie, że ciąża powstała w wyniku czynu, zabr- czynu zabronionego, czyli ciąża jest wynikiem gwałtu, kazirodztwa bądź pedofilii. W tych sytuacjach będzie można przerywać ciążę. I teraz ja wiem, że część z Was się ze mną nie zgadza, macie inne zdanie, natomiast ja przyjąłem taką zasadę, że będę Wam mówił prawdę i będę Wam podawał moje opinie, nawet jeżeli będę wiedział, że widownia się ze mną nie zgodzi. Nie, nie będę dostosowywał narracji do widowni. To jest błąd, który popełniają media głównego nurtu. Nie będę tak robił. Myślę, że nie musimy zgadzać się we wszystkim. Ja jestem za nieco większą liberalizacją przepisów w sprawie aborcji. Nieco większą, to bo wiem, że dojdzie do sytuacji, w których no, zdesperowane młode dziewczyny będą jeździć za granicę, bądź będą udawać się do podziemia tak zwanego aborcyjnego, będzie dochodziło do tragedii i tego się nie zmieni. Nie zmieni się. Chociażbyśmy bardzo chcieli, to tak po prostu będzie. Trzeba realnie na to spojrzeć. To jest tylko moja opinia, słuchajcie, możecie się ze mną nie zgadzać. Przecież nie musimy mieć e, zdania na każdy temat jednakowego. Ja po prostu, taka jest moja opinia i tyle. No, ja bym bardziej te przepisy nieco zliberalizował. Być może wyjściem również jest referendum. Może referendum, w którym głosowałyby tylko kobiety. Nie wiem. W każdym razie referendum też wydaje się dobrym wyjściem z tej sytuacji. I tak jak mówię, no, jeżeli utrzymamy obecne przepisy, będzie dochodziło do tragedii. Po prostu. Tacy są ludzie. Musimy przyjąć, że istnieją ludzie, którzy mają inne zdanie od nas i Tak też jest w sprawie aborcji. Natomiast no, nie znaczy to oczywiście, że popieram strajk kobiet, bo oni mają różne postulaty dotyczące ograniczenia wolności słowa, czy w każdym razie to zupełnie odpada. Nie, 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 to nie o to chodzi. No cóż, zobaczymy, co się będzie działo w Polsce, a na koniec dla rozładowania emocji puszczę wam kilku waszych ulubionych polityków, którzy używają tego samego sloganu Build Back Better, czyli odbudować się lepiej, powiedzmy odbudować się, odbudować się lepiej. Posłuchajcie ich, jak oni ładnie nauczyli się to powtarzać. I to będzie wszystko, także dziękuję wam uprzejmie za uwagę.
It's a very pertinent question to ask, how do we build back better?
To build back better or whatever.
We have a chance to reset the clock and build back better than before.
To build back better than before.
Remember the, the terrible damage of COVID as we try to build back from this uh, global pandemic.
Joe Biden calls it Build Back Better.
Build Back Better.
Building back better.
To do things differently. To build back better.
We're going to build it back better.
And build it back better.
My plan to build back better.
Uh, start taking all the problems that have been created in education, mental health, and start to, to build back in a positive way.
Right.
I have launched a booklet called Build Back Better, Britain After Coronavirus.
It's about building this country back better.
Growing conspiracy following it. It is called the Great Reset.
An unprecedented opportunity to rethink and reset the ways in which we live.
The great opportunity for reset.
The theory even calls Mister Biden's campaign slogan, Build Back Better, a front for the conspiracy.
Build Back Better.
Building back better our economy.
Build back better.
All elements of the Great Reset are fundamental to building the future we need.
This pandemic has provided an opportunity for a reset.